Cześć, witam na kanale HardReset. W tym odcinku pokażę Ci, jak włączyć kopię zapasową w telefonie OnePlus Nord 5. Na początku przechodzimy do ustawień i zjeżdżamy w dół do zakładki Google. Tutaj wybieramy sobie opcję Wszystkie usługi, a następnie szukamy opcji tworzenia kopii zapasowej. Wybieramy sobie ją, następnie możemy wybrać, z czego chcemy tworzyć kopię zapasową. Mogą to być zdjęcia i filmy, lub mogą to być kontakty, historia połączeń, ustawienia urządzenia, aplikacje ich dane, SMS-y i MMS-y oraz karty SIM. Tutaj możemy wybrać jedną z opcji lub obydwie naraz i wybieramy sobie potwierdź, aby zapisać te ustawienia. Następnie wybieramy opcję zarządzaj kopią zapasową i wybieramy opcję utwórz kopię zapasową. Potwierdzamy hasłem do telefonu i czekamy, aż kopia się utworzy. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!